Ale to nic, na spokojnie.
Nie, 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 na pewno nie.
Dobra, ale ogólnie zanim zaczniemy też, to chciałbym coś przeczytać.
Dawaj. O Jezu.
Adrian, bo ja za bardzo nie znam się na takim czymś, ale ktoś po prostu był w sądzie i znalazł mi pewien list, jak mogę to nazwać, na 50 stron, wiesz?
Ja się nie znam na takich rzeczach, więc ja się to już ledwo czytać umiem i się nie znam.
No. No dobra, to może ja przeczytam, bo już ci mówię, bo zaraz wam to dodam na Instagrama też zaraz.
Myślę też, że natan tutaj pewnie sobie coś wymyślił ciekawego.
Nie, nie, spokojnie.
Albo to jest jakaś przeróbka, jak wtedy,
Nie, spokojnie.
Dawaj, no.
Bo tutaj właśnie to jest od prokuratora, że tam z sądu już mówię.
kiedy był filmik mój.
Potwierdzam, że rzeczywiście otrzymałem od Łukasza K. Nie było tego jednak 180 gramów. Zdecydowanie mniej. Około 100 gramów może. Za sprzedaż 20 gramów dostawałem 100 zł. Ta kwota była dla mnie.